Dzień dobry, proszę.
No właśnie się ważę się między golonką a kiełbasą, a... a... Pojechaliśmy na wystawę bez wizytówek. Michał nie wziął wizytówek. Po prostu. Możecie w to uwierzyć?
Zawsze ktoś musi być.
Nie wziął.
Zawsze.
Filmy robię, bo każdy chce, a, a ta, z tej strony, a z tamtej strony, a z tyłu, a dokładnie, no ja mówię, dobra. Kurwa, to jest film. Czekaj. Martę pozdrawiamy i wszystkich naszych hejterów oczywiście, nie? Pozdrowienia, powrotu do... Z... Jak ja, ja piękny i wspaniały, proszę.
Jak osiemdziesiąt.
A panie chyba wystawiałyście te a, Azjatany kiedyś, nie? Pirenejskie, tak? Na posesji niełagodny, tutaj łagodny.
Dostałeś pozwolenie na kucnięcie.
Możecie pomachać ewentualnie, bo to jest teraz jest Candid Camera. Po dwóch porodach. Zwycięzca rasy Sopot dwa tysiące siedemnaście. Scarlet Mastineum. Scarleta! Piękna suczka. Ty się Marcie podobasz bardzo, wiesz? Pozdrów ciocię Martę.
No to sytuacja wygląda tak, że każde zwycięstwo, nawet niespodziewane, chociaż to było bardzo spodziewane zwycięstwo, trzeba uczcić, no. I postanowiliśmy celebrować nasze zwycięstwo, moje, nie, nie nasze, moje zwycięstwo w imś Zochlinie, tak?
Staropolskim
Staropolskim zwyczajem, tak, będziemy coś jeść. Kwasnica made by Zochlina, próbowałem, zajebista. Barszczyk made by Zochlina, mała, mały, ale dobry. Śledź jako przystawka przed daniem głównym. No bo przecież jesteśmy fit, tak? Jesteśmy trenerami personalnymi. Ten też jest fit, nie? Jak walniemy z osiemset dziewięćset kalorii na jeden posiłek, to tak będzie tak w sam raz.
poważnego. Mają czysty układ.
Wojtek, słuchaj, chodź. Jesteś tutaj niezmobilizowany, ale ja mam dla ciebie propozycję. Mamy tutaj jedną, jedną kwaterę, jedną kwaterę wolną mam dla ciebie tutaj.
Cały pokój hotelowy dla mnie
Cały pokój. Tutaj proszę. Michał, yy, Michał, ty też możesz tam, jakbyś ewentualnie chciał. Dobra, żart. Jeszcze, jeszcze, po... Co? Jaki, a czytałeś opis?
Piękny okruszek.
No, fajny, fajny.
Oczyszczenie.
No to cały dzień. Twoja decyzja.
Ciasto F C I jest piąta.
No to twoja decyzja, bo ja nic dzisiaj nie mam. Do domu, piwo, kawa, relaks. No to jeszcze dziewczyny trzeba jakieś załatwić wtedy. Chodź. No, ja jutro i, i nie mam nikogo, kto mi pomoże nawet, nie? Wysta- Tysiąc złotych to, to wystawienie mnie do wiatru będzie cię kosztować. I ja to z ciebie ściągnę, tak? Albo inaczej, nie?
Ruszać, ale jak zobaczysz
Jutro jest francuski sędzia. Francuski sędzia, francuski typ psa to pan zna. Nie. No więc opowiadał mi bajki, a przed chwilą mi powiedział, że on nawet psa nie zgłosił. Więc, więc...
Jakie bajki ja ci opowiadam?
No.
Janusz, daj wizytówkę. Nie masz? Eee, to może zapiszę.
Minutkę, dobra. Uh-huh. No.
Co to za wy?
Kasper, ma pan kiełbaskę? To pan mu powie, masz Kasper. Kasper, masz. No masz. No chodź. No masz. No mu powie, masz, to sobie go pan pogłaska. Michał, weź ten drugi kontener, trzymaj te dwa psy.
Chodź, chodź.
To masz mój garnitur. Potrzymaj mój garnitur, tak? Jeszcze masz tutaj walizeczkę taką, nie? I, i idziemy. Słuchaj, idziemy, bo się spieszę. No, wziąłeś? Idziemy?
Tak.
A kto te śmieci zabierze? Te tutaj. Pieniądze wziąłeś? Dla mnie?
Wszystko mam.
Yy, za moje krzywdy?
Ciebie nie.
Dobra, no to postanowiliśmy, ponieważ zerwała nam się smycz, postanowiliśmy, my piękni, o zobaczcie, jak jesteśmy szczupli. O, ja czterdzieści sześć lat i on pięćdziesiąt sześć lat.
Ja jestem szczupły.
Nie pokazuj tych, kurde, co wygląda.
Ja jestem szczupły.
Ja też jestem szczupły, o. Nie wiem, czy to pokazać. Czekaj. Woda jest. Ty, a gdzie jest drugi kontener?
Bo drugi kontener jest na razie.
No zapierdalaj. To idziemy do miasteczka Twin Peaks. Miasteczko Twin Peaks to jest... Gdzie ono jest? Tam jest miasteczko Twin Peaks. No, kupiłem Georgiusiowi piękną czerwoną i zrobił z niej trzy kawałki. No. O. Ładne, ładne. No, to była zabaweczka dla Gorcia. To jedyna słuszna. I to wanna dla Michała. Michał, chcesz się okąpać? W takiej się w domu kąpiesz podobno, tak?
Tak. Masz?
No gdzie jest moja kawa?
Kawa, kiełba czy co?
No to nie wiem, czy, proszę coś zasponsorować tutaj. Kiełbasę na przykład, o. I kawę, proszę, bo piwo, piwo bym się napił, ale niestety muszę cię zawieźć, bo ty takim autem nie potrafisz jechać.
A może
Pojechaliśmy na wystawę bez wizytówek. Michał nie wziął wizytówek. Po prostu. Możecie w to uwierzyć?
Zawsze ktoś musi być.
Nie wziął.
Zawsze. Wszyscy tego nie mają.
Nie wziął. A jest, jest, jest podstawowa zasada. Ja nie jestem winny żadnej złej rzeczy. Wszystko robią tacy ludzie, którzy się przy mnie uczą. I ci ludzie nie potrafią tego zrozumieć, że mają dostęp do skarbnicy wiedzy, tak, i z niej nie korzystają. No ale coś za coś, tak, jeżeli ktoś wysysa ze mnie moją wiedzę, Będzie na YouTubie. E, tutaj pan się załapał na, na, na prelekcję. Jeśli ktoś wysysa moją wiedzę, to powinien liczyć się z tym, że niestety będzie służył.
<laughs>
Tak, no i, i musi służyć. Tak na...
Prawdziwy, prawdziwy Chuck, Chuck Norris.
Weź się trochę zmniejsz, bo będą myśleć, że jesteś ode mnie wyższy, tak?
No bo to jest prawda.
A nie, a tak naprawdę jesteś mniejszy. I powiedzą to wszyscy. Marta to powie. O, proszę.
Co tam pokazuję?
Dzisiaj piwa nie spijemy, ale że my mamy dzisiaj, znaczy ja mam, bo on nie ma, ja mam. Urodziny Kasi Katarzyny. No to tak abstrahując od tego, jemy kiełbasę. To jest budżet Michała, nie? Żebyście widzieli państwo, nie? Na co możecie liczyć, jak przyjedziecie do Michała na krycie, nie? Tu. To jest to.
No full wypas, no bogato.
Full wypasy all inclusive. No i chcieliśmy podziękować wszystkim tym, którzy trzymali za nas kciuki. E, prawdopodobnie kciuki trzymał Radek, nie? No i Marta, nie? Pozd- dziękujemy bardzo Radkowi i Marcie. Mamy, inter... mam, kurde, nie interczempiona, mamy drugiego polskiego Caciba i no jest to taki pierwszy mały krok dla nas i wielki krok dla ludzkości. Michał, wychodź stamtąd, przestań się bawić. No, to tam w oddali widać nasz wycieczkowóz. Teraz idziemy się do Przemka zważyć. Jesteśmy w Kosakowie. Trzeba się coś napić i idziemy. To idziemy do Przemka. Tu pije wspaniały napój. Zdrowie Przemka. Idziemy ważyć Kaspra. Dwa geje pozdrawiają wszystkich. Nie chujowo wygląda, muszę sobie położyć te okulary. Masz ładniejsze okulary. Nie, masz, masz, daj mi, daj mi tu swoje.
No właśnie. Pan się tylko pedalskie okulary.
Daj, bo moi widzowie i moi fani powiedzą, że mam tak, że mam złe okulary. O.
O Jezu, jeszcze brudne.
Teraz jest lepiej? Super, proszę. No to chcemy pozdrowić w następującej kolejności. Pozdrawiamy najpierw tak Radka.
O.
Nie wiem, Radek, staraj się tam, tak?
Radek. Najbardziej się przyda.
I nie denerwuj, nie denerwuj ludzi, nie?
No właśnie.
Bo jak tam wparujemy do Bydgoszczy, nie? Wiele z ciebie nie zostanie. Nie? Zdrowiej i czekamy yy, z przyjacielskim, że tak powiem, os. Kto wie, co to jest os, wie, co to jest os. Nie wiem, co pierdolę, ale dobra. Czekaj. Martę pozdrawiamy yy, i wszystkich naszych hejterów oczywiście, nie? Pozdrowienia, powrotu do zdrowia psychicznego. No, my wracamy do zdrowia psychicznego.
Pomalutku, ale jakoś nam to idzie.
Pomalutku wracamy powolutku do zdrowia i tego życzymy, bo jak jest zdrowie psychiczne, to wszystko idzie jak najlepiej, nie?
Bierzcie przykład.
Bierzcie przykład z niego, tak? Dobra, koniec.